Kurtyna wyłączona.
Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Marcel i jego świat. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam parę wibracji, jakie są dostępne na iPhone'ie i jak taką wibrację możemy sobie utworzyć. Ale zanim do tego przejdziemy, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję oraz jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, to piszcie do mnie na maila marcelkarasek2@gmail.com. Dobra, teraz tak. Wibracja służy do tego, żeby na przykład jak przychodzi nam SMS lub ktoś do nas dzwoni, no to telefon nam wibruje. To taką wibrację możemy sobie wybrać z listy stworzonej. Są różne wibracje lub możemy stworzyć swoją własną. Ja teraz sobie przejdę do ustawień.
Aparaty słuchowe. Zdjęcia. Kalendarz. Niedziel. Na kontener. Szybkość mówi. 60%.
Mowa zwolnię, dobra, i teraz tak.
Aparat. Dok. Safa. Szukaj. Wisielek. Mobile MP. Ustawienia. Dwa nowe rzeczy.
Wchodzę do ustawień.
Ust. Ma. St. U. B. O. D.
Idę do opcji dźwięki, haptyka.
A. Ekran główny. Ekran I. S. Szukaj. Tapeta. Tryb czuwa. Powiadom. Dźwięki i haptyka. Przycisk. Dzwonek i alerty. Nagłówek. Głośność. Zmieniaj przy. Haptyka. Zawsze odtwarzaj.
O!
Przycisk. Przyciski głośności. Dzwonek. SMS. Nowe pot. Nowe poczt. S. Przyciski haptyka. Zawsze.
Haptyka.
Sygnały haptyczne dzwonków i alertów. Nagłówek. Sygnały haptyczne. Zawsze odtwarzaj. Odtwarzaj. Nie odtwarzaj. Zawsze pomij. Sygnały haptyczne. Dźwięki i haptyk.
Moment.
Dźwięki i ustawień. Dzwonek i alerty. Głośność dzwonek i alerty. Nagłówek. Zmieniaj przyciska. Haptyka. Haptyka. Zawsze odtwarza. Przyciski głośność. Dzwon. SMS ukośnik. Dzwonek. Porcyjka. Przycisk. S. Nowe po. Wysłanie. Alerty. Alerty przy. Alerty do. Czucie klawiatury. A, W, N, SMS ukośnik. Dzwonek. Porcyjka. Przycisk. Flirt. Kręgi. Dźwięki. Dzwonek. Haptyka. Domyślna.
Och, musiałem wejść, chwilkę mi to zajęło, musiałem wejść w dzwonek.
Przycisk.
Tutaj mam haptyka, klikam.
Zaznaczone. Zsynchronizowane. Standard. Akcent.
I mamy akcent.
Przycisk. Zaznaczone. Akcent. Alert. Przycisk. Zaznaczone. Alert.
Alert.
Bicie serca. Przycisk. Zaznaczone. Bicie serca. A. Standardowe. Zsynchronizowane. S. Akcent. Przycisk.
No, wy akurat tych wibracji nie słyszycie, ja je słyszę tutaj w rękach.
Zaznaczone. Akcent.
Teraz, żeby sobie taką wibrację stworzyć, no i tutaj mamy różne.
A. Bicie serca.
O, bicie serca.
Zaznaczone. Bicie S. O. S. Przycisk. Zaznaczone. S. O. E. Staccato. Przycisk. Zaznaczone. Symfonia. Przycisk. Zaznaczone. Symfonia.
O, ta symfonia to na przykład teraz tak szybko bije.
Szybka. Przycisk. Zaznaczone.
O, szybka teraz mi tak szybko wibruje w rękach.
Szybka. Brak. Brak. Utwórz własny. Utwórz nową wibrację. Przycisk.
Ale mamy taką opcję jak utwórz swoją wibrację.
Utwórz nową wibrację.
Utwórz nową wibrację.
Przycisk.
Ok, klikam.
Anuluj. Przycisk. Nowa wibracja. Zachowaj. Wygasz. Nagrywanie wibracji rozpoczęte.
I teraz dotykając ekranu mogę na przykład pukać, to ona będzie na przykład, ja teraz mam, jak mam to ten, o, jeszcze raz.
Nagrywanie wibracji zakończone. 65%. Nagranie z ekranu. Dotknij powierzchni.
Okej.
7, zachowaj, dotknij powierzchni. 70, dotknij powierzchni.
No dobra.
Uwaga, nowa wibracja. 10, mikrofon W. Wielkie U, wielkie I, wielkie E, wielkie W, wielkie E. Ewa.
Jako E tą wibrację nazwę, dam samą literkę E.
W, Q. Edytowane, E, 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 zachowaj, przycisk.
Klikam zachowaj.
Dzwonek, przycisk wróć, stac, cat, S, O, brak, utwórz nową wibrację, zaznacz, własny, zaznaczone, wielkie E, przycisk, zaznaczone, wielkie E.
O, wielkie E. No i ja tak dotykałem tylko ekranu, o, tak pukałem. O, to ta wibracja jest szybka.
Zaznaczone, wielkie.
Czyli możemy albo sobie wybrać właśnie z listy wibrację.
Dzwonek, haptyk, E, synchronizowane, standardowe, na, akcent, przycisk, alert, przycisk, bicie serca, przycisk, S, O, S, przycisk, staccato, przycisk, symfonia, szybka, przycisk, wartka, przycisk, brak, przycisk, brak, utwórz nową wibrację, przycisk.
O, na przykład akcent, alert, bicie serca, SOS, symfonia szybka. No i tutaj sobie utworzyłem swoją o właśnie, utwórz nową wibrację i moja wibracja to tak, i ją sobie sam stworzyłem.
Zaznaczone, wielkie E, przycisk. Dostępne czynności.
Więc tak, o, możemy sobie tworzyć wibracje.
Usuń, aktywuj, domyśl.
Jeżeli Wam się ten film podobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, to piszcie do mnie na maila marcelkarasek2@gmail.com i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Centrum sterowania, brak, utwórz nową, dźwięki PUA, rozpoznawanie muzyki, stron, dźwięk, aparaty słuchowe, zaznaczone, nagranie.